O Jezus! W dzisiejszym brudnopisie, Jezus Maria, w dzisiejszym brudnopisie rozpakowuję bębny. No i ten brudnopis wychodzi już po tym, jak zrobiłem haul zakupowy z Pasji, więc ta cała część czekała przez kilka dni, aż posprzątam wszystko tam z tyłu, tak, żebym mógł to rozłożyć. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się rozkłada. Nie mam zielonego pojęcia na temat grania na bębnach. Nie wiem, po prostu ja się autentycznie na tym nie znam i to jest tak bardzo outside of my comfort zone, że bardziej się chyba nie da, naprawdę. Więc bierzemy się za rozpakowanie. Pokażę ci co i jak. Teraz tak, ta seria też nie ma nazwy, więc serdecznie zapraszam w komentarze, jak możemy nazwać tą serię. Możemy nazwać to Cierpienie Artura albo cokolwiek innego. Generalnie założenie jest takie, że wszystkimi krokami, które będę podejmował w tej serii i w jeszcze jednej serii, która będzie lecieć, w jeszcze jednej serii, która <laughs> będzie lecieć, chcę dojść do miejsca, w którym mogę być jak Lenny Kravitz. Czyli jeżeli będę chciał nagrać wszystko od początku do końca, bębny, bas, wokale, gitarę obviously, klawisze i tak dalej, będę w stanie zrobić to sam. Jak tam dojść? Oprócz tego, że trzeba ćwiczyć i tego typu rzeczy, jeszcze nie wiem. Mam ochotę zaprosić kilku znajomych do tego, żeby mi pokazali, jak się gra na bębnach, więc again, wielkie dzięki dla Pasji za to, że wysłali mi to, żebym mógł mieć to w studiu i żeby można było na tym grać, bo zapowiada się <laughs> bardzo śmiesznie. Po kolei w zestawie mamy czapkę Mikołaja, to jest moja prywatna akurat. Mamy siedzisko, czyli to wiem, że leci na sam koniec. Okej, więc odłożymy to tutaj. Potem mamy stopę, więc no stopa jaka jest, każdy widzi. Jakby zdaje się na profesjonalizm chłopaków z Pasji, jeżeli chodzi o dobór tych wszystkich rzeczy, bo ja nie mam zielonego pojęcia, o co w tym chodzi. I teraz tak, to jest MD Compact, czyli to jest stand na to wszystko i to jest sam zestaw bębnów. Wydaje mi się, że muszę zacząć od tego? Chyba? Dobra, jedziemy. Potrzebuję nożyk. Zaczyna się dobrze, a będzie tylko lepiej. Please open this size. To w sumie zrobię tak, jak nie miałem robić. Czyli najpierw otworzę to u góry. Po pierwsze dlatego, że jest u góry. Dobra, pierwsze nacięcie, drugie nacięcie. I teraz trzecie nacięcie. Jedziemy. I co tu się znajduje?
Żubr, bóbr, łoś, lis, wilk, kuna, koń, wydra, ryjówka, zając.
Aha. Czyli to jest stricte drum stand. Czyli ja w sumie od tego powinienem zacząć, bo wtedy będę mógł układać bębny bezpośrednio na tym, nie? I guess. No ale dobra, to chwilę, to odłóżmy na bok. W takim razie, jeżeli to mogę rozkładać za chwilę, to ja sobie to odłożę na bok, a w międzyczasie wyjmę to. Zobaczymy, co tu jest. Jakby ktoś się zastanawiał, czy mam miejsce na trzymanie tych wszystkich kartonów, nie mam. Jakby ktoś wiedział o jakimś fajnym pomieszczeniu biurowym w Krakowie, serdecznie zapraszam w DM-y. Z wielką chęcią porozmawiam, bo to też już pewnie widziałeś, ilość rzeczy, które znajduje się obecnie w studiu, zaczyna przerastać wszystko. Ojejku. Dobra, nie, ale ja ci to muszę pokazać. To akurat ci muszę naprawdę pokazać. Więc mamy po kolei. To są standy, wszystkie, na całe bębny. To są same już bębny. Czyli tu są jakieś klucze do regulacji, jeden VPad, jeszcze inny VPad, cała jednostka sterująca, cały ride, wszystko, wszystko, wszystko. No dobra. Czyli tak. To zostawiamy na później. Czy jestem w stanie to przesunąć tutaj? Nie, ale jestem w stanie to przesunąć. Więc robimy tak. Robimy...
Father help!
Jedziemy z tym. I tu jest instrukcja obsługi. No to. Ciap. Instrukcja obsługi. Teraz delikatnie. Ciap. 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 I jedziemy. Tu jest cały buklet instruktażowy. O, to się wydaje być prostsze niż by się... Aha. A, i to jest buklet w kilku językach, no ale to są po prostu złożone duże kartki papieru. Więc mogę sprawdzić wszystkie części. Super. Dobra, co to jest? To jest pudełko. Więc jedziemy tak, jedziemy tak, jedziemy tak, a w ogóle to chodź bliżej. Będzie nam się wtedy lepiej rozmawiało. Ta perspektywa jest bardzo dobra. I tak, tu mamy takie wichajstry. Inny duży wichajstr. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Klipsy. Okej, dobra, klipsy rozumiem. Kable? Nie, to są tiesy, to są cable tiesy. I teraz tak, z racji tego, że lubię mieć porządek, chociażby się nie wydawało w tych wszystkich rzeczach, Zrobimy taki bajer, że do każdego pudełka wrócą te części zestawu, czyli wszystkie opakowania, które są od danej części zestawu.
Jeszcze jak?
Czyli tak jak mamy tutaj na przykład, tu jest do rozcięcia ever so slightly. Also wymieniłem nożyk w nożyku ostatnio, więc wszystko tnie jak masełko.
<laughs> Yeah, boy.
Ale słuchajcie, jest to naprawdę tak dobrze zrobione, że jak na moje standardy gitarowe, nie wiesz, wszystko jest drewno i każda rzecz potrafi się rozwalić w T-3, bo rozwala się to absolutnie turbo szybko. No to jak tutaj mam coś, co jest wytrzymałe, twarde, fajne i wspaniałe, to już mam tak, okej. Dobra, tu nie wiem, jak to w ogóle otworzyć tak, żeby tego nie zepsuć. No i niestety chyba będę musiał zepsuć, bo tu to jest zawinięte. Dobra, niestety psuję.
Father help!
Dobra. I wyjeżdżamy z tym światem. Czy ja jestem w stanie to wyciągnąć bez rozwijania tego? Nie jestem w stanie. To jest jedyna rzecz, którą zawsze mam jako problem z odpakowywaniem, bo ilość technik, które tutaj są, żeby to wszystko było zabezpieczone, jest przerastająca moją głowę. Dobra, to są takie rzeczy. Nie mam zielonego, autentycznie nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ale jakoś tam dojedziemy. Teraz tak, mamy woreczek z czymś. Dobra. Czy woreczek z czymś został już odseparowany mechanicznie? Nie. Okej. Dalej, to jest kluczyk do regulacji i to są klipsy. Takie oto klipsy. Raz, dwa, trzy, cztery klipsy, dwa rzepy ściągające i kluczyk do regulacji. I na koniec mamy ostatnią część klipsów, która jest zapakowana tutaj. Ciep. Super, super i super. I teraz jesteśmy tu. Wyśmienicie. Czyli mamy klipsy. Ok. Zaraz jak to wszystko rozpakuję, to wtedy ci pokażę. Dalej. Tu jest jakaś ramka. To jest opakowanie, żeby nie latało po prostu. To jest zaklejone z miliona stron. Rozcinamy. Rozcinamy. Berem, bem, bem, bem. Teraz tak. Czy ja jestem w stanie to wyciągnąć po jednym rozcięciu? Jestem. Mamy. Ok, czyli to jest część właściwa ramy perkusji.
To wraca tak, jak było. I druga część. O, dobra, o no, no i cera, to ja to rozumiem. I to jest druga część perkusji. To może wejść z powrotem tak, jak było. Ja jestem bardzo ciekaw, co jest tutaj, ale najpierw wyciągniemy ten stelaż. O Jezus. Stelaż. Au, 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 au. Żadnej z tych części nie chcę uszkodzić. Okej, jedziemy dalej. Jedna rzecz, którą muszę przyznać, że jest to dużo lepiej zapakowane niż dowolna gitara, jaka do mnie przyszła w ostatnich czasach. I nie mówię, czy to jest w kwestii współpracy, czy nie, ale pietyzm, z którym jest to wszystko zapakowane, jest absolutnie kosmiczny. Jest to absolutnie wspaniale zapakowane i tu muszę przyznać Rolandowi ekstremalnie wielkie chapeau bas za to, jak to jest wszystko zrobione, bo ja, again, tak jak już powiedziałem to 300 razy dzisiaj, nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje, ale rozpakowuję sobie wszystko step by step, leaving all behind i czuję, że ma to jakiś sens. I co tu jest? Więcej statywów. Trzeba przyznać, że ilość siły, którą trzeba w to włożyć, no to już jest ciekawa, ciekawa rzecz. Jedziemy dalej. Tu jest jakaś część, ale co to jest? Po co? To jest jakaś rurka. No widzisz. Standardowo. Kolejna rurka, dobrze. Aha, czyli tu są trzy rurki. Numer 1 wychodzi stąd. To będą na talerze. To są 100% już, to już jestem w stanie powiedzieć, że to jest rura na talerz. To jest kolejna rura na talerz. No tak, bo to są trzy talerze? Dwa talerze, czyli okej, dwa talerze, trzy tomy, werbel, hi-hat, stopka. I ostatni, to chyba w ogóle oznacza już koniec rozpakowywania rzeczy do standu, co jest absolutnie fenomenalne. Bo jednak trochę tego jest. Dobra, pokażę ci, co mam. Tu są rurki, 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 tu są rurki i tu są bździągi.
Great success.
Zgodnie z tym, co mówi instrukcja, po tym jak to wszystko rozpakowałem, to muszę... Okej, czyli każda rurka ma swój numerek.
Jeszcze jak?
Okej. Ale czy tu mi to tłumaczy, z którym numerkiem to ma iść? Czy ja muszę wyciągnąć ten kluczyk? Wyciągam kluczyk. Again, ja nie mam zielonego pojęcia, co ja robię. Nie wiem, nie wiem i wydaje mi się, że to jest najfajniejsze w tym wszystkim. Dobra, teraz tak. Jest jedna część, która ma dwa. To jest to. Jest jedna noga. Czy one są różne? Tak. Jedna jest nieznacznie wyższa od drugiej, czyli numer 4. Tak, okej. To muszę to poluzować. Ja mam pytanie do wszystkich perkusistów, jeżeli jacykolwiek tutaj są w tym momencie, w tym materiale. Czy wy musicie tak robić za każdym razem? W sensie to tak wygląda wasze życie? Że trzeba tak składać i skręcać i wszystko? Tak, czyli wszystko. Czyli tamtą też muszę poluzować. Tak, żebym mógł to opuścić. Ok. Tak, żebym mógł to przymontować. Ok. I czy to ma iść na stronę zewnętrzną? Dziabągi do góry. To jakby rotacja tego to jest do zrobienia. I teraz tak, to mogę delikatnie dokręcić, żeby nigdzie nie uciekło. Może jakby PSA jest przeczytać instrukcję obsługi najpierw. Ta mała rurka ma być skierowana dziabkiem do dołu. Czyli to mamy, to jest numer 1. Okej. Numer 2 to jest ta rura. Ona też jest do poluzowania w każdej płaszczyźnie.
<laughs> Yeah, boy.
Naprawdę to tak za każdym razem wygląda? To jest dla mnie bardzo ciekawe i tutaj jest zero, zero haha, zero hihi, bo nigdy tego wcześniej nie robiłem. Nigdy nawet nie ogarniałem takich rzeczy. Pierwszy raz, kiedy w ogóle składam bębny jakiekolwiek. To jest mega ekscytujące. I teraz wytłumacz mi, który to jest left side, który to jest right side. Czyli to jest strona A, dlatego że posiada dwa te. I tu jest werbel na tym. Tu są dwa i tu są trzy. Czyli tam, gdzie są trzy, czyli to wchodzi tutaj. Okej. Dobra, i teraz tak, możemy tutaj poluzować trochę. Wiadomo, że wszystko jest jeszcze do dociągnięcia i tak dalej, ale zaczyna to nabierać kształtu.
Nice.
Dobra, i teraz sobie już przygotuję tutaj od razu tą część. <laughs> O Boże. Jakby ktoś wiedział, gdzie kupić fajny dywan pod bębny, to też zapraszam w komentarze, bo ja nie wiem, gdzie się to kupuje bębny pod dywan. Kupujecie normalne dywany? W sensie, jak bębniarze dobierają dywany pod bębny? Czy tu jest jakaś logika? Czy to jest po prostu dla każdego co innego? Jakby zapraszam serdecznie w komentarze. Wezmę cię na drugą stronę. Jakby ktoś się zastanawiał, czy warto czytać instrukcję obsługi, tak. Tak samo jak warto czytać dokumentację <clears throat> w projektach technicznych, jeżeli pracujecie w jakiejś technologii. I tego też czasami nie robię i potem wychodzą takie chocki klocki jak teraz. Wystarczyło przeczytać manuala. Okej. I teraz to idzie jeszcze wyżej i tu jest na równi. To jest na równi? Dobra, Wiktoria. I teraz tak, instrukcja obsługi mówi, żeby nic nie było wyższe niż 120 cm, ani nie było szersze niż 120 cm. Plus jeszcze pokazuje, w której osi to ma się znajdować, co jest w ogóle super mega fajne. To są po prostu trzymaki do talerzy, tak?
Tak, dobra, to już mogę zablokować. Raz, to już mogę zablokować. Dwa, to zaraz zablokuję wszystko. Tak, bo dwa rodsy są dłuższe, jeden jest krótszy, czyli to jest hi-hat. Generalnie jest to bardziej ekscytujące, niż mi się wydawało. Naprawdę, jakby pełne skupienie. Aha, no to patera. Czyli ja to mogę sobie zamontować tutaj. I jak będę chciał sobie dorzucić kolejny talerz, to mogę, ale nie muszę. Ale już mam, już Roland mi daje możliwość, czyli dziękujemy, panie Roland. Czyli po kolei. Tu będzie jednostka sterująca, tu jest hi-hat, crash, ride'ik, let's say. Tu będzie werbel, tu będzie jeden tom, tu będzie drugi tom i tu będzie trzeci tom. Generalnie, no nieźle, no nieźle. Dobra, muszę sprawdzić, czy to ma więcej niż 120 cm. Oczywiście, że tak, ale wysokością już widzę, że jest jeden talerz do poprawy, to go poprawię od razu. Tak. I teraz całość musi iść trochę bardziej do środka, czyli ona musi być taka bardziej skondensowana. Jeżeli są rzeczy, o których nie wiem w kwestii grania na bębnach elektrycznych, naprawdę daj znać w komentarzu, bo od nagrania tego materiału do momentu, w którym ja zacząłem grać, to minęło już kilka dni. W sensie, zanim to zmontujemy, zanim to wszystko przygotujemy. Ale czuję, że mogę popełnić kilka błędów. Dobra, jedziemy z talerzykami i z całą resztą. Muszę znaleźć sobie miejsce, żeby ci położyć. Chodź tutaj. Boże drogi. Nie wiem, czy to jest do otwarcia, czy co to jest, ale widzę, że jest jeszcze jeden kluczyk i widzę, że to jest instrukcja napisana w języku japone. Super. Jest kluczyk kolejny, jest jakaś tasiemka do ślizgania się, jest coś. Tu mam V30 TD313 Setup Guide. Oczywiście odpakowałem to w złym miejscu, bo przecież można było to odpakować w innym, ale po co? Ale już też nauczony doświadczeniem znowu sprzed 30 sekund. Najpierw otworzę Setup Guide. Assemble the kick KD10. Ale jeżeli chcecie, żebym assemblnął kick, dlaczego schowaliście to na samym dnie? Dobra, to jest tak. Cymbal Rides, V-pad, Cymbal Crash, jednostka sterująca, To trzeba wyrzucić. No. Tu jest coś. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. To już nauczony doświadczeniem. To jest jeszcze jeden pad. To jest jeszcze jeden pad. Teraz możesz znowu w komentarzu zgadnąć, w którym miejscu był kick. Ile musiałem rzeczy wyjąć, żeby dostać się do kicka? Odpowiedź to wszystkie. To jest jedyna rzecz, która mi się póki co nie podoba tutaj, że trzeba było absolutnie wyjąć wszystko, żeby dostać się do stopy. Ulala. Gdzie jest mój kick? I ta stopa, Artur, zamontowałem na odwrót. I się dziwię, dlaczego to nie stoi dobrze.
That's what she said. <laughs>
Już wiem, że będzie mi potrzebny dywan. I tu trzeba będzie wypoziomować, ale to będziemy poziomować za chwilkę. Ale będziecie mieli, chłopaki, wspaniałą zabawę z montowaniem tego.
Jeszcze jak?
Kurczę, fenomenalny content. To jest papierologia z samego drum modulu. W świecie gitarowym z reguły jest tak, że dostajesz po prostu pudełeczko. Może ci efekt dojedzie bez problemu, może nie. Miałem kiedyś takie sytuacje, że efekt na przykład zamówiony potrafił dojechać obity w pudełku. Holder, kabelkologia, zasilaczologia i kabel zasilający, który nas interesuje, czyli taki. Dlaczego to ma w sobie jeszcze ekstra taki? Czy ja nie potrzebuję tego? Co? Aha, czyli muszę wziąć śrubokręt. Muszę przyznać, że jest to fajnie zrobione pod tym względem, że ilość konfiguracji ekstra, które mogę tutaj zrobić, gdzie to jest bazowe teraz to 313, jest super. W sensie ja nie spodziewałem się, jak dużo jest tutaj opcji konfiguracji tego. Tu mogę sobie to wyciągnąć. O, to mogę w ogóle wyciągnąć, będzie mi dużo prościej. Mogę to skonfigurować w dowolny sposób tak naprawdę. Mogę to przygotować w dowolny sposób tak naprawdę. Super, w ogóle jak nie w świecie gitarowym. Jedziemy. Śrubeczki. Dobra. Dobra. I teraz tak. Dokręcone, dokręcone, dokręcone. Tu są kable, czyli tu muszę jeszcze teraz przyłączyć jakiś magiczny kabel. I to jest jakiś multicore. Czyli to jest ten multicore. Myślałem, że to jest jakoś inaczej spinane. Myślałem, że to będą jakieś cincze. I teraz tak. Multicorem. Którą stronę? Dobrze. Za pierwszym. Dobra.
Podpięte. Rzecz, która jest fajna, na przykład teraz w tym momencie, jak czytam w instrukcji, kazano mi, w sensie instrukcja kazała mi obrócić mount, żeby być pewnym, że ja to na pewno zrobię. Żeby nie zainstalować to przez przypadek źle. Nie no kurwa, majestatycznie, słuchaj. Czy zrobiło mi się bardzo mało miejsca do przejścia w pokoju? Tak. Czy jest tego to warte? Zdecydowanie. A żeby było śmieszniej, to to ma być ostatnia rzecz, ponieważ instrukcja prowadzi cię od prawej strony w dole i prowadzi cię takim wężem. Wow. Ayrton Senna to by się tego nie powstydził. Może się jeszcze heel and toe nauczę na tych pedałach. Kto by pomyślał? I teraz tak, hi-hat. Dobra. Czy ja mam już montować jakieś kable? Nie. To jest jeden z talerzy, tam są dwa talerze. O wow! Ilość kartonowych wsporników, ilość kartonowych miejsc do trzymania tego. Jest fenomenalne. To jest naprawdę fenomen. Jest to wspaniałe. Jest to absolutnie genialne. I jeszcze jedna tasiemka, która się oczywiście teraz trzyma. To ma mieć jakiś kluczyk. Jaki kluczyk? A, okej. Dobra. Wow, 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 wow. Wow! Ktoś będzie musiał mnie nauczyć, jak to się ustawia, bo ja nie mam zielonego pojęcia, co ja robię tutaj. Po wielu trudach i znojach jest złożone. Jest werbel, są 3 tomy, jest rajdzik, jest craszyk, jest hi-hat, jest jednostka sterująca, jest hi-hat, jest stopa. Jeszcze nie zdjąłem tej nakładki stąd i muszę tutaj wrzucić jakiś dywanik, bo ślizga się jak głupie, ale w ten oto piękny sposób mamy bębny w studiu.
Yeah, boy!
Which is absolutely amazing. Nie mam zielonego pojęcia, od czego mam zacząć. Nie mam zielonego pojęcia, jak mam zacząć ćwiczyć, co mam zacząć robić. Nie wiem nic. Po raz pierwszy absolutnie nie wiem nic. I w sumie jakby w celach byciu entertaining, no bo to jest głównie to, co robimy na YouTubie, bycie po prostu zabawnymi entertainment, jakby chcemy, żebyś z nami spędzał czas, to w komentarzu daj znać, co powinienem zacząć robić. Ja nie mam zielonego pojęcia, nie jestem w stanie ci to powiedzieć, czy to będzie dobra rada, czy to będzie zła rada. Nie wiem, kompletnie nie wiem, ale jestem na tyle podjarany tym tematem, że godzinka dziennie będzie wjeżdżać jak oszalała. Więc tak, ja i mój Roland TD 313 będziemy bardzo wielkimi przyjaciółmi. Będzie bardzo dużo tych tematów i zrobię tak, raz w miesiącu będę robił check-in, gdzie jestem na bębnach. Tak, żeby to wszystko szło do przodu. A w momencie, jak się będę czuł na tyle sprawnie, że będę w stanie coś nagrać, to zrobimy cały numer. I wtedy będą bębny i gitary. A potem będą bębny, gitary i klawisze, a potem będą bębny, gitary, klawisze, wokal i wszystko inne. Więc dziękuję, że spędziłeś ze mną ten czas spędzony na składaniu tych bębnów.
Dobra, nara.
Na pewno wrzucę jakąś rolkę, jak będę grał, bo będzie to absolutnie wspaniałe, więc tak. No i tyle. Grajcie, brzmijcie dobrze. Ja na pewno dzisiaj nie będę brzmiał dobrze, na pewno nie będę grał dobrze, ale będę się świetnie bawił. Elo.